Teatr jest jedyną formą, przez którą można wiele powiedzieć, mową, ciałem. Można powiedzieć to, co się czuje, można się przeciwstawić nawet systemowi poprzez sztukę, jaką jest teatr. No i oczywiście nikt nikogo za to nie będzie bił, tak?
Metoda na młodzieńczy bunt.
No tak troszkę. Na młodzieńczy bunt to jest raz, ale to jest też bardzo, bardzo dobra metoda na rozwijanie swoich pasji, na rozwijanie swojej wyobraźni, bo można być zbuntowanym i napisać spektakl, który będzie już sztuką, będzie pasją i będzie po prostu częścią nas. Przed wyjściem na scenę, w kulisie oczywiście są emocje, które ciężko opisać, tylko wyglądanie tak, żeby nikt nie zobaczył, ile już ludzi, o matko, o Boże. Kiedy już wychodzę na tą scenę, to po prostu mam taki zastrzyk adrenaliny, że po prostu cały się trzęsę przez pierwszą minutę. Później już to wszystko leci pięknie.
Inni szukają adrenaliny w sportach, ty tej adrenaliny, rozumiem, szukasz na scenie.
No tak, to jest niebezpieczny sport w takim razie, ponieważ można dostać hiperwentylacji na przykład, tak? Koleżanka ostatnio, jak tylko weszła na scenę na próbie przed spektaklem, po prostu już dostała sama hiperwentylacji, no ale jednak to jest jak narkotyk, tak? Uzależnia. To było najpierw zebranie znajomych i znajomych znajomych, podzielenie całego zespołu na 4 grupy, gdzie jest grupa aktorska, jest grupa organizacyjno-promocyjna, która odpowiada za organizację spektaklu, widowni oraz za promocję tego spektaklu, grupa muzyczna, no są akustykami naszego teatru. I jest grupa scenograficzna, która odpowiada za scenografię, jest, tak się śmiejemy, tak zwany zarząd, jak w wielkich firmach. Odrobinkę biurokracji trzeba zawsze wprowadzić, przyjąć wspólnie regulamin, żeby nie było numerów. W taki oto sposób może to wszystko funkcjonować. Teatr zasysa, to jest taka czarna dziura. Raz się włoży palec, już się ma całą rękę po tej drugiej stronie i będę chciał to robić w przyszłości.
Co twoi koledzy na to, że kochasz teatr?
No niektórych to bardzo przeraża, ponieważ ile można siedzieć nocy i pisać tekst, czy po prostu robić masę notatek, gdzie jest cały pokój zasypany, żeby powstał dobry spektakl. No troszkę z ich perspektywy jest to przerażające, jak może teatr tak pochłonąć człowieka, tak zmienić, odmienić, ale z drugiej strony jest, bardziej się cieszą z tego, że jednak można.